No więc wspinamy się na górę Sobótkę, żeby zobaczyć wiatrak, w którym jest kawiarnia, apartamenty.
Ale jest pionowo, nie? <laughs> Ale fajnie.
Wiecie, no Kaszuby, nie? W końcu w górach jesteśmy, nie?
W górach jesteśmy, dokładnie.
<laughs> W górach na Kaszubach.
W górach na Kaszubach.
No to witajcie w nowym dniu. Krzysiu właśnie nam toaletę przygotowuje do użytku.
Cześć, bardzo ciekawe zajęcie.
Najciekawsze. Taki mieliśmy widok, jak wyszliśmy rano sobie. Matylda sobie tam jeszcze działa też włoski czesze i tam przygotowuje się do drogi. Pies się wyhasał. Ma pięknie mokre łapy.
A, słuchajcie. Słuchajcie, to co było wcześniej nagrane. Tam jest to boisko. Ja może podbiegnę pokazać.
Podbiegnij, podbiegnij.
Zobaczcie, to boisko jest tutaj, bo w nocy pewnie nie było widać. Ale o, zobaczcie. Tu są te boiska. Tu są te boiska i tam na tym boisku, tutaj, chłopaki grali i w kosza, i w piłkę nożną. Także no szacun, jeszcze raz wielki szacunek dla tych, którzy o godzinie 2 w nocy uprawiają sport, grają w piłkę, słuchają muzyki i dobrze się bawią. Dobra, wracam do Magdy, która się ubiera.
Trochę chłodno. Fajny dzień jest dzisiaj.
Trochę chłodno, ale fajnie, naprawdę super. Dobra, ja oddaję kamerę Magdzie. Może coś jeszcze tutaj nagra.
Znalazłam ścieżkę do drugiego jeziora. Tutaj się wchodzi. Takie to jasne, wysypane piaskiem. Bo tu mamy to jezioro białe. To jest drugie jeziorko. Tam jest przesmyk. Tam, tam, tam. Tam się jedzie autkiem i tam jest przesmyk. No i tak to wygląda. No i się będziemy zawijać, bo chcemy jeszcze dalej tą drogą kaszubską sobie pojechać. <laughs> Matylda wystaje z przyczepy. Najszczęśliwszy to jest, słuchajcie, chyba pies jednak mimo wszystko, bo ma teraz wolność i swobodę i o dziwo przestała nam uciekać. No i przyjechaliśmy nad jezioro Kłodno. Matylda właśnie planuje się wykąpać. <laughs>
Się zgrzałem.
Krzysiu wjechał tak dzielnie tyłem tutaj takim.
Aż się zgrzałem.
Aż się zgrzał biedny.
<laughs> Samochody musiały poczekać chwilę.
No, bo tutaj droga jest, przelotówka. I musieliśmy zatrasować całą drogę, ale miejscówka jest fajna i tu chyba się napijemy kawusi.
Tak.
No i to jest, proszę.
Może pokażemy wam, jak to z góry wygląda, bo sami jesteśmy ciekawi bardzo.
<laughs> To jest. A to jezioro się nazywa Kłodno. A my byliśmy tam gdzieś, tam na nocleg. O tam gdzieś.
Tam za tym, tam, nie wiem czy...
No tam tak właśnie, nie? Tam gdzie te czerwone dachy.
Jak ten taki pensjonat u góry, co jest? Znaczy ten duży dom taki.
I tak, nie?
Mhm. Tak, te czerwone między, tak, około, tak między te czerwone dachy, tak.
No w tym. No tam gdzieś w tym, no.
No dobra, to ja idę robić kawę, a Krzysiek...
Także przejechaliśmy ile?
<laughs>
7 minut? I kolejne fajne miejsce, także...
No, to jest wszędzie fajnie.
Słuchajcie, to jest tak jak Magda mówi, wszędzie fajnie jest, naprawdę.
No a ja teraz idę robić kawę, a oni tu będą teraz się bawić dronem. Kawusia się robi, a Matylda urzęduje. A już wróciłaś. Chciałam pokazać, jak ładnie na drzewie chodzisz. Matylda chodzi po drzewie i wskoczyła do wody. A tu mamy jeszcze pięknego łabędzia, który chyba oczekuje jakichś darów od nas.
Żareł.
Żarełka, ale na mnie spojrzał z wyrzutem.
Jezu, Mimi, nie skacz! Jezu, ona się przymierzała, żeby skoczyć.
Nasz pies chce skoczyć do wody. Popływać z łabędziem.
Tak.
Tak, tak, Mimi, tak. I popchnij Matyldę w ogóle i tak, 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 tak. Ale masz sposób na wchodzenie. Jezu, co ona kombinuje? Ona chce do ciebie... <laughs> To będzie spektakularna kąpiel psa, coś czuję.
Ona chce po falach do mnie.
Ona kombinuje, ja coś czuję, że to będzie...
Mimi, nie!
Poczekaj, poczekaj, zobaczymy coś.
Nie!
Dajmy jej szansę zawariować.
Ja sobie złamiesz łapkę i się poślizgnij.
Myślę, że złamie łapki?
Tada, jestem w wodzie!
Matylda jest w wodzie.
Nie no, jestem na kamieniu.
O, teraz to Matylda lata, tak?
No. Przy drzew.
Nie no, jest daleko od...
Tak, i to i to i.
Właśnie to, co zauważyłam, co jest super, słuchajcie, tutaj na tej drodze kaszubskiej, to to, że właściwie w każdym miejscu takim widokowym, gdzie można się zatrzymać, takim postojowym, są właśnie ławeczki, jest kosz na śmieci, jest toj, więc tak naprawdę cała taka infrastruktura, ciepło się zrobiło, nie?
No gorąco.
Wypogodziło nam się też super. Cała infrastruktura jest tak naprawdę...
Patrz, za kolendrę.
<laughs> Cała infrastruktura jest tak naprawdę przygotowana na przyjęcie gości, także super, naprawdę to jest fajne. O, łabędź cały czas tutaj jeszcze z nami jest.
To jest naprawdę, słuchajcie, fajne, bo gdziekolwiek byście się nie chcieli tutaj zatrzymać, to macie sobie właśnie takie miejsca, gdzie wszystko, co niezbędne jest. Także to jest super. Polecamy.
Teraz się odbywa tutaj sesja zdjęciowa. Proszę bardzo.
Trenowanie selfie sticka. A, coś trzeszczy.
Nic nie trzeszczy, nasza przyczepa nie trzeszczy. To jest niemożliwe.
Jesus, w słońcu nic nie widać w słońcu.
Tutaj zdjęcia.
Chodź, córka, do mnie.
Tu Mateśka, a dziewczyny sobie razem sobie zrobicie zdjęcie.
Z tobą na pewno
No super.
to coś się w kadrze nie mieścimy.
Daj.
Masz dłuższą rękę? No trzeszczy cały czas, ale teraz ciebie nie widać.
Okej.
Czekaj. Tak. Nie. <laughs> Pokaż dziecko. Pokaż dziecko. O, czekaj, chyba nam się uda. Chyba mamy to. Czekaj.
Naprawdę? Wow.
O, czekaj, teraz wciskasz. Chyba ruszyłam. <laughs> Dobra.
Ale selfie. Słuchajcie, dobra, jedziemy dalej. Tu mamy, właśnie słoneczko wyszło. I tak to wygląda. Niestety musimy opuścić tą miejscówkę, ponieważ musimy jechać dalej. Znaczy, musimy, tak, musimy, bo czekają na nas nowe miejsca, więc dlatego musimy.
Czekają nas nowe, ponieważ czekają nas nowe miejsca.
Wow. Taki piękny dzień. Wow.
Bo już w podwójnych okularach. A my teraz opuściliśmy jezioro Kłodno i jedziemy w stronę jeziora Brodno Małe.
Brodno Małe. Okej.
I jedziemy sobie taką piękną kaszubską trasą, drogą kaszubską. Bo trasa kaszubska to jest coś zupełnie innego. To jest obwodnica, która się buduje u nas.
A tak. Daleko jeszcze?
Nie, niedaleko.
Niedaleko?
Nie.
Bo już bym się napił kawy.
Aha, znowu?
<laughs> Nie no, żartuję.
A, i tutaj mamy Brodno Małe. Bo w ogóle trasa, droga, przepraszam, kaszubska została wybudowana jakoś tak 1965-67 rok. No i to jest normalnie wpisane w jakieś takie właśnie trasy widokowe, drogi widokowe. Jak patrzyłam w internecie, to też droga wybrzeżem pomiędzy tam do Świnoujścia, ale ta taka wybrzeżem, wybrzeżem, to też jest uznawana za jedną z najładniejszych dróg widokowych. I jeszcze chyba jakaś w Beskidach, o ile się nie mylę. Ale trzy mamy takie, mamy ranking i ta jest jedną z tych trzech, także polecamy, polecamy. A, tu nawet chyba kemping jest jakiś. Brodno. Jakby ktoś był zainteresowany kempingowaniem, to w miejscowości Zawory jest kemping Brodno. Słuchajcie, i wjeżdżamy właśnie, jednak zdecydowaliśmy się zatrzymać przy Brodnie Małym, bo tu jest wiatrak w miejscowości Ręboszewo. Wiatrak, w którym jest kawiarnia i tu jest Góra Sobótka i jest tu punkt widokowy. No i wjechaliśmy tutaj naszym zestawikiem.
No więc wspinamy się na górę Sobótkę, żeby zobaczyć wiatrak, w którym jest kawiarnia, apartamenty.
Ale jest pionowo, nie? <laughs> Ale fajnie.
Wiecie, no Kaszuby, nie? W końcu w górach jesteśmy, nie?
W górach jesteśmy, dokładnie.
<laughs> W górach to Kaszubach.
W górach na Kaszubach.
Ale tutaj, aha, bo tu się nie idzie tak przez pole, tylko trzeba tak zobaczyć drogą.
Tak, tak. No tu byśmy nie wjechali przyczepą. No niestety.
No nie wiem, czy ty byś nie wjechał, wiesz? <laughs>
Chyba że opony to by były kolce i silnik jeszcze dwa razy większy.
No.
A tak poza tym to okej by było.
No i słuchajcie, jesteśmy, dotarliśmy na górę. Jest pięknie, tu mamy Brodno Małe. Tam zaraz przejdę, wam pokażę, mamy Brodno Wielkie. I tam ciąg dalszy. To zobaczcie, no jest po prostu zjawiskowo. Jest zjawiskowo. Tu jest kawiarnia, są noclegi, jest jakiś apartament. Tak wygląda ten wiatrak. Moja rodzinka usiadła i właśnie się zastanawiamy nad jakąś szarlotką, lodami albo co tutaj będzie. Grupa motocyklistów. Mój mąż oczywiście zainteresowany, no bo przecież to jego zajawka.
Słuchajcie. Tam motocykliści jadą z Maltańczykiem na baku. Mają specjalne takie siodełko do niego i Maltańczyk jedzie z nimi na motocyklu.
Tak.
No petarda.
Także nasz Maltańczyk też by mógł jeździć, jakbyśmy jeszcze jeździli na motocyklu.
Tak, dokładnie. Tak. A chciałem jeszcze tylko powiedzieć, że pogoda nas rozpieszcza.
To prawda. No więc słuchajcie, tutaj jest wejście prawdopodobnie na górę do tych apartamentów, a my idziemy teraz tutaj z drugiej strony. Z drugiej strony sobie idziemy. Idziemy sobie z drugiej <laughs> strony, żeby puścić drona, bo tutaj z tego miejsca jest chyba naprawdę bardzo fajny widok.
No i Matyśka testuje drona. Jak ci idzie, córeczko?
I teraz jestem na 44 metrach.
Wow! Zobaczymy, czy tam widać.
Zrobię zdjęcie tej góry.
Chcesz zrobić zdjęcie góry, tak?
No.
No ale ty latasz niesamowicie dobrze już. Zuch, dziewczyna. Szybko opanowałaś to, co?
No.
A, fajnie, naprawdę bardzo fajnie. I zobaczcie, tutaj jacyś motocykliści jeszcze są. Jedni pojechali, drudzy przyjechali. Matylda. Magda stoi z pieskiem tam. Mimi. No i tu jest ten fajny wiatrak. Dzisiaj jest taki bardzo mocny chill out. Na spokojnie, bez żadnego ciśnienia, bez emocji, bez nerwów. Odpoczywamy. Niedzielne popołudnie.
Szczyt zdobyliśmy, pozwiedzaliśmy, popatrzyliśmy, nagraliśmy widoki
Zachęcamy do przyjazdu tutaj, jeżeli będziecie na Kaszubach. To bardzo fajne miejsce, naprawdę.
i bardzo fajna pogoda. <laughs>
Także przygodę, także pogodę trzeba zabrać ze sobą.
No i teraz, słuchajcie, schodzimy w dół. Zobaczcie, jaka tu jest wielka góra. Przyczepy nie widać, taka wielka góra. No i teraz idziemy na przejście dla pieszych.
To jest przejście dla pieszych. Chodźcie, chodźcie.
I tu jest Złota Góra, czyli punkt widokowy.
Chodźcie, chodźcie.
I tutaj jest kamień, tak, z trasą, przepraszam, z drogą kaszubską.
A tutaj mamy ten kamień właśnie.
Tak to wygląda. I z Matyldą też. Zaczęliśmy stąd. Matylda, pokaż garcz. Zrób garcz. Gdzie był garcz? U góry masz? U góry. Tutaj stąd zaczęliśmy. Teraz jesteśmy tutaj, wiesz, chyba.
Tutaj.
Tu gdzieś? Chyba tu. Chyba tu, wiesz.
Brodnica Górna. Nie, tu.
Tu gdzieś tu, no bo przy trasie jesteśmy.
Tu.
I jeszcze będziemy jechać tu przy...
Ostrzyce, a nie, to tak i tutaj do Wieżycy.
Tak, tak, i do Wieżycy. Tak, dokładnie. Tak to, słuchajcie, wygląda. O, i tutaj jest nawet informacja, że droga kaszubska wybudowana w latach 1965-67.
No i mamy punkt widokowy na jezioro Brodno Wielkie. I tak to wygląda. Zobaczcie. Pogoda nadal cudowna.
Żona i córka.
Żona i córka nadal cudowna. <laughs> Super.
Nic się nie zmieniło.
Nic się nie zmieniło. Wszystko jest ok, tak?
No i teraz musimy się przebić przez główną trasę przelotową. I zrobić to w miarę szybko, bo tu wszyscy szybko jeżdżą. No i proszę, mój mąż to nie ma z tym problemów najmniejszych.
Daliśmy radę. Uff.
I teraz zjeżdżamy sobie...
Ale przyczepa została.
<laughs> Nie no, ściema, zobaczcie, jest.
Jest przyczepa, jest.
Matylda też jest. Tu mamy to Brodno Wielkie i teraz zmierzamy do Jeziora Ostrzyckiego. No i mamy Jezioro Ostrzyckie. No pięknie. I szukamy jakiegoś miejsca parkingowego na obiadek. Słuchajcie, no i znaleźliśmy takie miejsce postojowe, parking. Tu mamy jakieś takie przejście. Później sobie pójdziemy zobaczyć, bo tam chyba jakaś przystań jest dalej. No a najpierw ja się zabieram za robienie obiadku, bo rodzina głodna. A jak Polak głodny, to Polak zły.
Głodna rodzina, głodna rodzina. To jak zły.
To oj. No i słuchajcie, jesteśmy nad Jeziorem Ostrzyckim. Przyczepka stoi tu, na parkingu. O, tutaj. Elegancko. Zjedliśmy obiadek. I teraz będziemy sobie tutaj chwilkę spacerować. Krzysiu chce jeszcze drona puścić, żeby zobaczyć, jak to wygląda z góry wszystko. O, tutaj mamy parę pomostów. Bardzo to fajnie wygląda to jeziorko. Gdzie tam ta moja rodzinka? Poszli wrzucić śmieci jeszcze, bo tam śmietnik wypatrzyłam. No, pójdziemy do nich zobaczyć. Czekaj, mama. Zobaczymy, skąd to Krzysiek chce puścić tego drona. Słuchajcie, jest tak niesamowicie ciepło, jakby to było lato. Po prostu jest cudownie. O, mój mąż idzie z dronem.
Cześć, cześć, cześć.
Już mówiłam, że będziesz puszczał drona zaraz. O, i dziecko idzie i co?
Tak, będę, idę się przygotować.
Wy wyrzuciliście śmieci. <laughs> Nadrałowaliście się. A tu mamy nawet zacznie stoliczki, możemy sobie usiąść, kawkę wypić. Niestety bar w przystani jest zamknięty. A to takie całkiem, zobaczcie, sympatyczne rzeczy tutaj są do zjedzenia. Zapiekanki, gofry.
Spaghetti mojej żony było najlepsze.
No, bardzo się cieszę, że tak uważasz.
Spaghetti mojej żony, tak.
Niezmiernie mnie to cieszy. A oni teraz będą latać. Dawno nie latali.
Tam po drugiej stronie jeziora jest rezerwat, więc tam latać nie można. Natomiast tutaj będziemy próbować.
Włączyłaś, Matylka?
Nie. Bo nadal nie pamiętam jak.
Pokażę Wam start. No i jesteśmy w locie. Tadam, tadam. Bye, bye. No i opuszczamy naszą super miejscówę nad Jeziorem Ostrzyckim. Opuszczamy naszą super miejscówę nad Jeziorem Ostrzyckim.
Jedziemy dalej.
I jedziemy dalej do Wieżycy.
Do Wieżycy. Ostatni punkt programu. Wieżyca.
I ostatni punkt drogi kaszubskiej. Także zostańcie. A tu jeszcze mamy taki przejazd, zobaczcie. I wjeżdżamy do Wieżycy.
Tak, minęło 1,5 minuty od ostatniego połączenia się i nagrania filmu. I jesteśmy już w kolejnej miejscowości Wieżyca.
Tak. Także naprawdę zachęcamy do odwiedzenia drogi kaszubskiej, bo na małym odcinku... A tu pociąg jeszcze jedzie. Mały przerywnik.
Pociągi też tutaj jeżdżą, także słuchajcie, jeżeli ktoś nie ma samochodu, no to pociągiem też może tutaj przyjechać.
A wracając do tematu, na małym odcinku drogi 20 km, 21 km, można naprawdę, naprawdę bardzo dużo fajnych rzeczy zobaczyć i bardzo miło spędzić czas. Jesteśmy przy wieży widokowej. Tutaj jest tak, Krzysiu, mówiłeś trasa, tu, tędy.
Tak, tędy można wejść, tak.
Wejście jest płatne, tutaj macie ceny, to Wam robimy zrzutę od razu. Wejście na wieżę widokową jest płatne, nie wiem, mam nadzieję, że to będzie widać.
Jest od godziny 9 do 19. Niestety już dzisiaj, jak widać, nie jesteśmy w stanie kupić biletu i wejść na tą wieżę. Także wieży nie zobaczymy, może innym razem. I też nie pokażemy, może innym razem, ponieważ tu nie można latać dronem. Przyszedł czas na zakończenie tego odcinka. Dojechaliśmy do Wieżycy, niestety nie udało nam się wejść na wieżę widokową. Jak widzieliście, godziny otwarcia są 9-19. No i cóż, jeżeli będziecie w tych rejonach, to zapraszamy. Zapraszamy na nasze piękne Kaszuby. Nasza droga kaszubska Dobiega końca.
Kaszubska.
Dziękujemy bardzo, że byliście z nami. Jeżeli macie ochotę, to subskrybujcie nas. Jeżeli macie ochotę, to łapka w górę. Zapraszamy do kolejnych filmów i od kolejnych odcinków, bo terenu mamy strasznie dużo tutaj do pokazania Wam. Także jeżeli będziecie subskrybować nas, to będziecie na bieżąco widzieć, co mamy do pokazania i jakie tereny chcemy Wam jeszcze przedstawić.
Jak macie ochotę, to piszcie w komentarzach, co byście chcieli zobaczyć, bo być może uda nam się w te miejsce dojechać na Kaszubach.
Właśnie.
No i w ogóle komentujcie, czy wam się podobało, czy się nie podobało.
Czekamy na propozycje. No i cóż, do następnego odcinka.
Do zobaczenia!
Dziękujemy jeszcze raz, że byliście. Do zobaczenia. Hej!